Język polski przestanie istnieć. Polska tak samo. Przy obecnej demografii oraz inżynierii społecznej, która została zastosowana, właściwie braku inżynierii, można tak powiedzieć, to jest nieunikniony proces. W zasadzie jest równa pochyła. Nie ma praktycznie żadnych aspektów, które mogłyby to wyprowadzić. To nie są jakieś historie zrywów, które mogły cokolwiek uratować. Nie. Na obecną chwilę jeszcze dodatkowo 30% osób, bo to pokazują statystyki, deklaruje się, że w zasadzie nie chce być Polakami. Więc oni się bardzo szybko przekwalifikują na kogoś zupełnie innego. 120 lat i wylądujemy w historii. Ale spokojnie. Nikt nie będzie po nas płakał. Nie po takich frajerach.